Cześć Wam, witam w moim garażu. Wiecie co, dzisiaj chciałem dorobić taki epilog do filmu, gdzie wypowiadałem się na temat zajebistości tych opryskiwaczy I K. No i w tamtym filmie powiedziałem, że no generalnie fajny, fajny bajer detailerski, wszystko można mieć na półkach w tym takim samym klimacie. Ten design jest tu bardzo fajny, chociaż czasem bardzo wkurzające, właściwie to zawsze jest wkurzające to, jak napełniacie te butelki i przeleje się Wam przez gwint i wtedy cały ten płyn wlewa się pod tą, pod te plastikowe nakładki i one potem y, puszczają tą, tą wodę, te zawartości tego płynu, które tu się dostały pod ten gwint, to płynie gdzieś tutaj, kapie. Potem czasami jak tutaj się ten mm, jakiś płyn, woda dostanie tutaj w ten podnóżek, to też tutaj to wypływa. Ale dobra, to są takie pierdoły do zaakceptowania, prawda? Ale to, co mnie wkurzyło tak naprawdę <laughs> kilka dni temu, bo tak naprawdę skłamałem, ale z nieświadomości, bo powiedziałem w poprzednim odcinku, że wszystko jest super, właściwie generalnie bardzo fajnie, bo to są atomizery Canyona i możemy sobie bardzo łatwo je potem wymienić, podmienić i nie kupować tych oryginalnych, które gdzieś tam widziałem na aukcji, nie chcę skłamać, sześćdziesiąt złotych za jeden? Coś, coś koło tyle, ty, tego, tylu chyba. W każdym bądź razie sprawdziłem to dopiero tydzień temu, kiedy na przykład w tym atomizerze padł mi ten atomizer. On cieknie, on się leje tutaj, a tutaj jest interior cleaner, także po pół roku czekała mnie podmianka, także stwierdziłem, no spoko, mam tych atomizerów bardzo dużo, tutaj mam chyba nawet z A D B L-a, podmienię sobie i wszystko będzie pięknie, ładnie. No, jakież było moje zdziwienie. No i teraz wam pokażę dlaczego. Zapraszam. I właśnie kilka dni temu doznałem lekkiego szoku, kiedy założyłem tego, ten atomizer i zalałem się jeszcze bardziej niż w tym starym, wadliwym, który cieknie tylko ze spustu. Zobaczcie, to w ogóle tutaj się giba. I teraz jak sobie odkręcimy i porównamy, to okazuje się, że nie dość, że ten fragmencik jest niższy, może teraz to pokażę lepiej. O.
To, to na dodatek tutaj ten plastik, on jest jakby wyższy do tego fragmentu atomizera. O, a tutaj on jest, ten biały fragment jest po prostu tam dalej głębiej. I przez to, że jest ten luz tutaj, o, tu, dokładnie tu jest ten luz, to przez to wszystko cieknie. Także znalazłem na to bardzo proste rozwiązanie. Będę testował. Najprostszym rozwiązaniem jest tak naprawdę kupno uszczelek. I wtedy taką uszczelkę wsadzamy tutaj, zmniejszając tą przestrzeń między tutaj gwintem a tym białym w środku elementem. I dopiero teraz ten atomizer, czy każdy inny, ma tak naprawdę dobry docisk tego plastiku białego do gwintu. Nie rusza się i nie przecieka. Pomijam, że już się oblałem zresztą od dołu. Aha, bo cieknie z tego wyjętego atomizera. No i to jest tak naprawdę rozwiązanie problemu. Także niestety, znaczy, to znaczy ja sobie jeszcze sprawdzę, bo mam różne kaniony. Może rzeczywiście mam jakieś inne kaniony, które mają identyczny gwint do tego oryginalnego z I K, ale to sobie muszę sprawdzić. Ale na chwilę obecną mam multum tych takich tradycyjnych, gdzie są w A D B L-u, w innych y, produktach. No i tutaj ten gwint jest po prostu większy, szerszy, więc teraz mogę sobie na przykład spokojnie zdemontować tą białą końcówkę, tak, domontować tutaj. Yy, nie wiem tylko, a no właśnie, kolejnym problemem jest to, że nie będę mógł przełożyć sobie tak naprawdę tego, tej rurki a la trzysta sześćdziesiąt, prawda? No chyba że to jakoś zdemontuję, wcisnę, ale to jest dla mnie akurat najmniejszy problem. Z normalną rurką też będzie działać. Nie będzie tylko, prawda, elastyczny trzysta sześćdziesiąt. No trudno. No ale wolę to niż wiecznie cieknący tutaj atomizer. Także to by było na tyle. Takie rozwiązanie tego problemu. Jeżeli widzieliście albo macie inne y, propozycje, albo wiecie, że są atomizery, które naprawdę będą pasować bez żadnych podmianek mm, w stylu Canyona do tych butelek I K, dawajcie znać, szczególnie z linkami do aukcji. Pozdro.
Dobra, słuchajcie. <laughs> Po, postscriptum robimy. <laughs> Robimy post... Nie, sorry, jak to się nazywa? Nie postscriptum, tylko robimy epilog do epilogu. Znalazłem lepszą metodę. <laughs> Tańszą. Wyjąłem z, y, wyjąłem z tego A D B L-owego kaniona tą końcówkę, która y, jest na gwincie. Nie, sorry, nie na gwincie, tylko na triggerze. I wsadziłem, wymontowałem z tego oryginalnego um, triggera I K i już mi nie cieknie. Pytanie, co to jest nie halo, że to cieknie przez tą rączkę tutaj, przez to. Co tu było nie halo? Uszczelka może? No nie wiem. Ale już <laughs> problem jest, przynajmniej na razie. Na razie już widzę, że jest ok, bo normalnie to już mi ciekło kilka sekund po. No dobra. <laughs> czyli, czyli poprawka do poprawki. Tak możecie naprawić sobie te atomizery, jeśli wam cieknie.
Jestem ciekaw, tylko jestem bardzo ciekaw, czemu, co tutaj się nie, co tutaj nie bangla, że przez tego mi ciekło. Ale to się jeszcze pobawię.
Dobra, zamykamy temat. Już wiecie, jak to naprawić, jeżeli macie ten sam problem, albo podobny problem z atomizerem I K. Mi płyn leciał tutaj zawsze, tędy. Więc teraz nie wiem, czy tutaj to leciało, ale raczej tam z tego gwinta nie będzie lecieć, tylko...
No właśnie, przez co to może lecieć? Gdzieś może tędy. Tu jakoś. Cholera wie.
Dobra, naprawione. <laughs> Lecimy dalej z tematami. Pozdro.